Ok, kręcę ten filmik, żeby Wam pokazać, jak wygląda odbiór paczki, przesyłki z paczkomatu. Postanowiłem, że dam paczkomatom drugą szansę. Za pierwszym razem troszeczkę długo czekałem. I tak się składa, że w jednym dniu mam do odbioru dwie paczki. Są to jedna na poczcie, gdzie będę musiał iść i stać w kolejce, i druga jest w paczkomacie. Tu mam awizo na Pocztę Polską. Oczywiście będę musiał się tłuc w tych kolejkach. I stojąc w sklepie na zakupach dostałem SMS-a, że paczka już czeka w paczkomacie na odbiór, tylko muszę kod wpisać. Zaraz się zbliżę i pokażę Wam, jak to wygląda. O, są jacyś ludzie. I widać tutaj kod mamy 633699. Ok. I teraz jest moja kolej. Tak to wygląda. I zaczynamy. Wciskam idę dalej. Polski. Odbierz paczkę. I teraz mamy do wpisania kod 633 699 699. Idę dalej. Aha, numer telefonu, przepraszam. Najpierw numer telefonu wpisujemy. Idę dalej. I teraz dopiero wpisujemy kod 633 699. Ok, to jest ten kod. Idę dalej i powinna się skrzyneczka otworzyć. Uwaga, gdzieś się otwiera. Jest, tutaj się otwarło. I tutaj nam mówi, że odbierz paczkę ze skrzynki, lewa strona. I trzeba ją teraz zamknąć. Ok, i podchodzimy jeszcze raz do ekranu. Wciskamy idę dalej. Mam uwagi do paczki. Nie. Idę dalej. Dziękuję, do zobaczenia. Idę dalej. Paczka odebrana. Czyli reasumując, taki odbiór paczki jest o wiele wygodniejszy niż odbieranie paczki na Poczcie Polskiej. I teraz mnie czeka stanie w kolejce na Poczcie Polskiej, gdzie zmierzam powolutku. To by było na tyle. Mam nadzieję, że zobaczyliście, jak wygląda odbiór paczki z paczkomatu. Druga szansa się powiodła. Także jest wszystko ok. Ok, dzięki, na razie. Ok, postanowiłem nagrać krótkie zakończenie. Idę teraz na pocztę, paczkomatów oczywiście zakończenie. I pokażę Wam, jak będzie wyglądało teraz, ile mniej więcej będzie ludzi na Poczcie Polskiej. Ile czasu będę tracił.
No, widać jest. Także czekam, nie stanie. No i moi drodzy, musiałem aż przyjść do domu, żeby to nagrać, bo nie chciałem się brzydko wysławiać na dworze. Powiem, że byłem z tym awizem na Poczcie Polskiej. Nie dość, że straciłem czas w staniu w kolejce, to wyobraźcie sobie jeszcze, że listonosz 21 zostawił mi w skrzynce awizo, które mam odbiór 22. No troszeczkę jest mój błąd, że nie zobaczyłem na tą datę tutaj odbioru. No pierwszy raz się z takim czymś spotykam, no ale okej, no i widzicie. Także zdecydowanie wygrywa w tym wypadku odbiór paczek w paczkomatach. Po prostu można powiedzieć, że miażdży Pocztę Polską pod tym względem. Także chyba jednak te zaufanie znowu nabrało mocy. I jak będę gdzieś widział na aukcji na Allegro, że jest opcja wysyłki paczkomatem, będę z tego korzystał, bo jest naprawdę o wiele, wiele lepszą formą odbioru. Nie trzeba nigdzie stać, podchodzimy, wklepujemy kodzik. No oczywiście wcześniej jeszcze numer telefonu i wszystko pięknie wygląda, także zakończając cały ten filmik 10-0 dla paczkomatów. To by było na tyle, pozdrawiam.